Hejka, to znowu ja. Dziś, to znaczy wczoraj dostałam nowe pet shopy, ale nie miałam czasu ich rozpakować, ponieważ było już późno. I dodam jeszcze wam niespodziankę i jeszcze takiego pet shopa, który dawno już do mnie przyjechał, ale była bateria wyczerpana. No to dobra, zaraz zaczynam. Już idę po pet shopa. Dobra, to może zaczniemy od rozpakowywania moich nowych, pet, moich nowych pet shopów. Były one w takich torebeczkach. O, i może zacznijmy od tej. Yy, odpakowujemy ją. Oj, coś tu przecinam chyba. Ojejku. O, trochę przecięłam. Ale co to nam wyszło? O, taki żółwik. O, trochę mi się tu przecięło to. Kurde. O, ale piękny żółwik. Tylko to mi się przecięło. Ale piękny. Chyba nazwę ją yy, gwiazdkę? Bo ponieważ tu ma gwiazdkę. O, chyba nie widać. Tak za bardzo. O, o tu właśnie. Yy, czekaj, czekajcie. Tu właśnie ma taką gwiazdkę. Nie za bardzo widać. Yy, no taką gwiazdeczkę ma. I jest piękna. Ponieważ chciałam tego żółwika. Wiecie, nie przypadam za zwierzętami morskimi i za nową serią, ale ta jest prze, przepiękna. Ma niebieskie oczka i ma tu cukiereczka takiego różowego. Jest po prostu piękna. Dobra, to śmieci tu tam odkładamy. E, to odkładamy tutaj może. I kart... O kurde. Karty chyba przecięłam. No, no nic. No. No to kartę odkładamy tu i pet shopa odkładamy tu. E, dobra, teraz następny pet shop. Już otwieram. Może teraz bardziej będę tu się trzymała. Nie, chwila, jeszcze troszkę muszę obciąć. O, otworzyło się. I co tu mamy? Konika! To mój pierwszy konik! Juhu! Oczywiście niedługo dostanę na urodziny na pewno taki zestaw, yy, który będzie z konikiem. Oczywiście ze starej serii. Może, może już pokażę pet shop. Yy, ze starej serii. Tam będzie konik. Yy, o, pe o pewnie taki, zobaczcie. Zobaczcie, uuu, tak, jaki piękny, ale piękna. Pe o właśnie, zgadłam, że to ten. Czyli mam tego żółwika. Chwila, nie, nie wiem, czy to widać, jeszcze raz zobaczę. O, takiego żółwika. Czekajcie.
Takiego żółwika, o. Chwilkę, bo tu nie widać tego. Takiego żółwika, nie, chwila. O, takiego żółwika i takiego konika, trochę tu rozmazany jest. E, jest po prostu piękna. E, nazwę ją może Sweetie? E, jest przepiękna, jest głównie biała, ma fioletowe oczka, e, ma tu niebieskiego cukiereczka takiego. Jest po prostu piękna. Przepiękna. No, wolę koniki z tamtej serii, ze starej, ale ta, ta też jest piękna. E, hmm. Ma tu znaczek oryginalności L P S. O tutaj, na chwilkę zaraz, bo nie widać chyba. Audzik. E, chwilę zaraz. Ma tu znaczek oryginalności L P S. Chyba nie widać, bo to trochę jest zmazane. I ma dziurkę, jak widać. E, dobra, to może od, odłożę ją tu. Ona też ma znaczek oryginalności L P S i też ma dziurkę, jak widać. Więc może to już odłożymy. Dziwne, że nie ma takich papierowych śmie- śmieci. Dobra, i o to odłożymy tutaj. Yy, śmieci odłożymy tutaj. I okej. Okay. Chwilę, bo to prawie za bardzo nie umiem jeszcze oryginalnie, to znaczy tak fajnie filmów, no jak to powiedzieć, układać. Ale to może teraz pokażę takiego pet shopa, który już ta, trochę dawno przyszedł. Yy, I proszę bardzo, oto ona, jest ze starej serii. Ma takie trochę, trochę weluru, ale ja je zdrapuję powoli. Nazywa się Gacusia. Yy, to jest nietoperz. Nie ma znaczka oryginalności L P S, ale mam ją w gazetce. Takiej, co jest domek, a z drugiej, a z drugiej pet shopy. Yy, ma trzymadełko, takie trzymadełko, jakby to powiedzieć. Au! Yy, to jest mój pierwszy pet shop, który ma trzymadełko, który ma welur. I to jest mój pierwszy pet shop nietoperz. Oczywiście maluchy się nie liczą. I to jest yy, Gacusia, chyba mówiłam. I ma tu taki fajny ząbek, taki, no widać, chyba. Yy, I no i po prostu jest fajna. No to może teraz przejdziemy do niespodzianki.
Ym, już niedawno, y, miałam już od dawna domek, ale dopiero niedawno znalazłam. Zobaczcie. Y, oto, oto są takie kartonowe pet shopy, y, a nawet takie kartonowe pet shopy nazwałam. To jest łasica. E, oczywiście jak ja mówiłam, to jest kartonowe, bo razem z domkiem zatrzymałam to sobie. E, nazwałam ją Łaśka, ponieważ jakoś tak pasuje do łasicy. E, to odłożę tutaj. O, tutaj. O. E, następny pet shop to taka sówka z kartonu. E, nazwałam ją Mirinda, ponieważ tak trochę do niej pasuje. Jest też ładna. Yy, wszystkie pet shopy teraz, które pokażę, będą z kartonu. E, to, to po prostu jest piękna. Mm, już mam chyba ze dwie yy, yy, te sowy w domu, bo mam jedną taką kartonową, w której trzyma się kredki, a i drugą taką. Ale tata za bardzo nie pozwala mi so, su, so, sowek, yy, sów, sówek tak no brać, bo y, one znaczą nie tylko mądrość, ale też śmierć i coś takiego. Ale nie będę już was straszyć. Następny pet shop z kartonu to oto taka, taki słodki króliczek Lula. E, nazywam ją Lula. E, jest po prostu słodka. Szkoda, że nie mogę mieć takiego pet shopa e, zwykłego, takiego o, o takiego y, plastikowego. Co tu jeszcze powiedzieć? Po prostu jest słodka, no. O, taka słodka. Dobra. Następny pet shop to, to, to znaczy już ostatni, to właśnie bzyk bzyk. Chciałabym mieć pszczółkę, ale po prostu nie mogę jej znaleźć, no. Też ładna. Yy, oczywiście z kartonu. I po prostu podoba mi się. I oto moje wszystkie now, y, moje nowe pet shopy, czyli Gwiazdka, e, Sweetie, e, Sweetie, Gacusia i moje stare pet shopy z domku, które dopiero niedawno znalazłam. Łaśka, Mirinda, Łaśka, Mirinda, Lula i Bzyk Bzyk. A to są moje nowe karty. Pa, pa!